Dzień dobry, dobry wieczór. Witamy serdecznie AlterShot. Dzisiaj wieczorem krótka rozmowa z wspaniałymi gośćmi, z Jadwigą Łopatą i Julianem Rose'em. Witajcie.
Witamy, witamy.
Jadwiga i Julian nie są aktywni na Facebooku, stąd ich rozpoznawalność jest zdecydowanie mniejsza od tej, na jaką zasługuje. Bezpośrednim powodem naszego spotkania jest Forum Żywność Wolność, Budujemy Pozytywną Przyszłość, które w przyszłym tygodniu, w przyszłą niedzielę dwudziestego ósmego listopada w Krakowie organizujecie. Jesteście no, dla tych osób, które troszkę szerzej i dłużej działają, nazwijmy to w światku alternatywnym, no, jesteście absolutnie kluczowymi postaciami w kraju, jeśli chodzi o walkę o zdrową żywność, o normalne, zdrowe, polskie, ekologiczne rolnictwo, ekologiczne w najlepszym tego słowa znaczeniu, prawdziwie ekologiczne. Jadwigo, Julianie, powiedzcie, na co zapraszacie Polaków w Krakowie dwudziestego ósmego listopada.
A, a więc to forum to tak pośrednio prowokacją do tego, żeby je zorganizować, to jest dwadzieścia jeden lat funkcjonowania organizacji, pod którą, że tak powiem, działamy. To jest Międzynarodowa Koalicja dla Ochrony Polskiej Wsi. I C P P C to jest skrót od International Coalition to Protect Polish Countryside, którą właśnie, no tak jak mówię, dwadzieścia jeden lat temu wystartowaliśmy z tą organizacją, a tak naprawdę to było pokłosie, jak gdyby konieczność, którą zobaczyłam, ponieważ wcześniej prowadziłam tak zwane Europejskie Centrum Rolnictwa Ekologicznego i Turystyki, współpracując no, ponad setką gospodarstw na terenie całej Polski. Wspaniałe miejsca, wspaniali ludzie i dużo turystów przyjeżdżało z zagranicy, wtedy nie było jeszcze agroturystyki. Właśnie do tych miejsc, gdzie diabeł mówi dobranoc. No ale robiąc to, zdałam sobie sprawę, że no tak, pomagam tej setce gospodarstw, tu tymczasem mamy wtedy jeszcze około dwóch miliona małych, średnich gospodarstw tradycyjnych, które są po prostu tą niesamowitą podstawą, bazą dla Polaków. No i tak właśnie powstała, zainicjowałam tą Międzynarodową Koalicję dla Ochrony Polskiej Wsi. W międzyczasie poznałam Juliana w Anglii na seminarium, na którym byłam. No i tak powiem, na nasze szczęście Julian zgodził się być współdyrektorem tejże koalicji i tak go przyciągnęło do tej Polski, że większość czasu od tego dwa tysiące pierwszego roku, dwa tysiące pierwszego roku spędza w Polsce.
Stąd też bardzo dobrze zna specyfikę polskiej wsi, no i też patrzy też z perspektywy jednak obcokrajowca, inaczej nas widzi, inaczej widzi nasze możliwości. Julian, you should say why you stay on Polish countryside and which value do you see?
Tak. E, <clears throat> dzień dobry Państwu, Juliana się kłania. E, moje polskie jest nie dosyć dobre, so, ale mówię po, po angielsku. Yes, the Polish countryside for me is like a place of contemplation, a place of power, and a place of resistance.
Polska wieś dla mnie to jest miejsce, w którym można prowadzić rozważania. Jest to miejsce walki i miejsce oporu.
Resistance. We know that the communists failed to drive the Polish peasants off the land back in the nineteen eighties and seventies. And this spirit of refusal to give in to large corporate concepts which are affecting food today is absolutely critical.
No, jak wszyscy wiemy, komunizm, komunistom nie udało się usunąć polskich rolników z ziemi i, i ponieważ tak mocno byli przywiązani do tej ziemi, nie oddali ziemi, w przeciwieństwie do wielu innych komunistycznych krajów, gdzie powstały te tak zwane wielkie kołchozy, w Polsce tylko minimalny procent. No i tak jak Julian tutaj podkreślił, ten, ten taki niesamowity element oporu jest szczególnie teraz bardzo ważny dla nas wszystkich.
Mm-hmm. Żywność i wolność jest bardzo centralnie widować z tego momentu. So the Klaus Schwab of the World Economic Forum would like to make all people live on synthetic food, not real food, nie prawdziwe jedzenie.
No i, i też zapewne wiecie o tym ekonomicznym, Światowym Ekonomicznym Forum i liderze Klaus Schwab, który chciałby doprowadzić do tego, żebyśmy wszyscy żyli na syntetycznej żywności.
That's his idea of wolność.
I to jest jego pomysł na wolność, bo oczywiście to by oznaczało zmiecienie dobrych, małych, średnich gospodarstw rolnych, no i ogromną zależność od korporacji, no, marnej jakości żywności laboratoryjnej, chemicznej.
I rolników e, będą e, robotyka.
No i zamiast rolników będą pracować roboty.
Now, that is the future which is being presented to us by the bankers, the corporations, and by our government and by the European Union. But we stand in exactly the opposite position.
I to, i to jest przyszłość, którą proponują banki, Światowa Organizacja Zdrowia, Światowa Organizacja Handlu, no i Unia Europejska.
All, all the big.
Natomiast my stoimy na zupełnie, że tak powiem, innej płaszczyźnie. Uważamy, że rozwiązaniem są właśnie tradycyjne małe i średnie gospodarstwa rolne i tacy rolnicy mogą wyżywić świat.
And what gives me hope in Poland is, is the fact that this is a heart, heart-led country. It's not an intellectually led country, it's a heart-led country. <clears throat>
Ja już, ja też wierzę bardzo w Polsce i Polaków, dlatego że Polacy to są ludzie, którym przede wszystkim mówią przez serce.
So the population as a whole have a natural skepticism about government, about top-down leadership, because of the experiences of the past.
No i generalnie Polacy podchodzą do polityków, do rządzących z, z pewnym dystansem, mając to doświadczenie z przeszłości, czego na przykład w Anglii nie ma.
But now, this uh, combination of being very instinctive through the heart-led and also being very skeptical about the direction we're being pushed in could well mean that Poland takes a leading position in Europe to rid ourselves of this horror story.
No więc wydaje mi się, że połączenie właśnie tych, tej jakości, którą mają Polacy, czyli tego
Serce.
działania, działania poprzez serce z jednej strony, a z drugiej strony tego, te, tego ducha takiego oporu, to może doprowadzić do tego, że Polacy będą po prostu krajem przewodnim w Europie i pokażą, pokażą całej Europie i światu drogę.
Mm-hmm. And once again, the issue of the small farmer will become very, very significant because we are going to be forced into a regime where we are not able to nourish ourselves on what is coming out of the central organization. We're going to have to go back to nourishing ourselves at the local level with local small farmers.
No i znowu tutaj sprawa małych, średnich gospodarstw rodzinnych jest kluczowa, dlatego że jeśli ich stracimy, no to będziemy, stracimy również wolność, będziemy zależni od wielkich korporacji, które po prostu postawią na naszym talerzu plastikową żywność niezdrową, jeśli w ogóle postawią. No więc tak, właśnie ta Międzynarodowa Koalicja dla Ochrony Polskiej Wsi, no trochę rzeczy zrobiliśmy w ciągu tych ponad dwudziestu lat. Mianowicie takie kluczowe nasze działania to było strefa wolna od G M O, Polska strefą wolną od G M O.
No tak, byliście, jesteście weteranami, jeśli chodzi o walkę o wo-, wol-, żywność wolną od G M O, jesteście absolutnymi w Polsce weteranami.
Tak.
Tak, to, to prawda i no, udało się nam doprowadzić do tego, że mamy zakaz upraw G M O, wciąż ten zakaz obowiązuje, aczkolwiek powiem, że co roku musimy się boksować z ministerstwem, szczególnie rolnictwa. No i też mamy na horyzoncie nowy, nowy rodzaj G M O, który już w tej chwili Unia Europejska próbuje, e, że tak powiem, wyrzucić poza obowiązujące przepisy. No i to będzie wielkie niebezpieczeństwo, niebezpieczeństwo ze strony G M O. Drugi taki kluczowy nasze działanie to było doprowadzić do tego, żeby rolnicy mogli legalnie sprzedawać żywność bezpośrednio do, do konsument, bezpośrednio konsumentom. No to, to po prostu jest parodia. Wiele lat straciliśmy na to, żeby, żeby doprowadzić do tego, żeby najlepszej jakości żywność mogła, była, mogła być uznana za legalną. No. I rzeczywiście w dwa tysiące siedemnastym roku w końcu te przepisy takie, takie się nam udało wydusić od polityków, żeby w miarę dobre rolnicy mogli sprzedawać tą żywność na bazarach, na targach, nawet do, do sklepów. No ale, no i znowu przychodzi ale. Wyobraźcie sobie, że teraz w związku z tym tak zwanym Zielonym Ładem, no już przeszła przez Sejm ustawa, która odbiera część tych praw rolnikom i to, to już jest, e, no, więc widać, w, jakie, w jakim kierunku idziemy.
To jest przykro.
Kolejne takie nasze działanie to było działania związane z promocją e, odnawialnych źródeł energii, czy w ogóle generalnie ekologicznych rozwiązań, bo na przykład tutaj u nas w Stryszowie mamy dwa budynki w technologii gliniano-słomianej, technologii, która kiedyś była wyśmiana, ale tutaj bardzo podatny grunt, dlatego że my żyjemy na glinie z jednej strony, a z drugiej strony Politechnika Krakowska nigdy nie wyparła się tych domów, w związku z tym mieliśmy duże poparcie, no i tak się nam trochę udało ten temat spopularyzować. Co dalej? Oczywiście bardzo dużo też pracowaliśmy nad tym, żeby uświadomić nie tylko rolnikom, ale, ale właśnie konsumentom, że tutaj nastąpił ten podział między wsią a miastem i to ten podział no, na zasadzie dziel i rządź. Wmawia się, prawda, chłopom, że konsumenci są miastowe to są takie a takie, a miastowym, że, że wsiowe to są takie i takie. I dzieli się nas, dzieli się nas, a to wtedy sprzyja temu, żeby po prostu na, nami rządzić. I tę, tą po prostu tą przestrzeń, tą przepaść musimy teraz zamknąć. Dlatego bardzo dużo też czasu poświęcamy na promowanie tak zwanych A R K, Mianowicie namawiamy ludzi, żeby, namawiamy was wszystkich, żeby, żeby, żeby po prostu zwrócić się w kierunku ziemi, nabyć kawałek ziemi i budować swoją arkę, uczyć się wytwarzać żywność, albo jeśli się nie ma takiej możliwości, to zaprzyjaźnić się z rolnikiem. Tych rolników jeszcze mamy dużo, dobrych rolników, zaprzyjaźnić się i po prostu mieć takiego rolnika albo rolników, u których się będziecie Państwo, będziecie się kochani za, zaopatrywać w żywność. Z dwóch powodów. Pierwszy powód to jest jakość żywności. Drugi powód to, a co zrobić, jak nie będzie w supermarketach żywności? No i właściwie to kolejny powód to jest taki, że rodzaj wytwarzania żywności to, oświadczy, to od tego, jak wytwarza się żywność, to takie mamy środowisko. Jeśli jest to wielkie korporacyjna, wielka korporacyjna produkcja żywności, no to środowisko jest zupełnie zdewastowane. Jeśli to jest jednak to tradycyjne, proekologiczne rolnictwo, to to środowisko jest bogate i, i ta przyroda jest piękna, prawda? I jeszcze trzeci, jeszcze jeden kolejny kluczowy aspekt od tego, jak tą żywność będziemy wytwarzać i czy będziemy wspierać rolników czy supermarkety, zależy nasza wolność. To jest bezpośrednio powiązane. To jest bezpośrednio powiązane. Ile naszej ziemi, ile naszych dobrych rolników na tej ziemi, tyle naszej wolności.
Tak, to prawda.
Świetnie, słuchajcie, na pewno, na pewno, no tak, słyszę lekki pogłos. Słuchajcie, może ja siebie lekko ściszę. Na pewno warto Wam poświęcić więcej czasu i taki jest nasz zamiar, żeby przy okazji naszej bytności, bo zaraz powiemy, kto tam będzie występował na tym forum, żeby dać Wam możliwość opowiedzenia swojej historii jako pewnego memento dla wszystkich działaczy, którzy tak bardzo mocno teraz działają w Polsce, bo Wasze doświadczenia są absolutnie bezcenne, jeżeli nie można tego nie docenić, więc dzisiaj taką mamy, tak kolokwialnie powiem, zajawkę tego, co robiliście, bo to jest drobna zajawka. Na pewno, Jadziu, i Twoje doświadczenia, i Juliana doświadczenia z, z Wielkiej Brytanii jeszcze z lat dziewięćdziesiątych, to, to jest coś, co na pewno będziemy chcieli widzom pokazać i poświęcić temu odpowiednio przygotowany materiał. Ale teraz powiedzcie właśnie o forum. Co na tym forum się będzie działo, kogo zapraszacie, jak to będzie wyglądać? I jeśli powtarzajcie często, gdzie ono jest, w którym, gdzie, w, w jakich godzinach ludzie mają do niego trafić, bo jakby to spotkanie kierujemy właśnie po to, żeby ludzie się mogli z wami w Krakowie spotkać.
Okay. Ja jeszcze tylko dodam do tego, że, że praktycznie to, to, co mówimy, to my po prostu robimy w swoim życiu, dlatego też mieszkamy na wsi, prowadzimy małe gospodarstwo, wytwarzamy swoją żywność i tak dalej, i tak dalej. Więc testujemy najpierw na sobie, a potem przekazujemy to innym. Forum. Forum odbędzie się w Krakowie, w hotelu europejskim, inaczej tam to się nazywa Ukryty Pałacyk Europejski, przy ulicy Lubicz pięć. To jest bardzo blisko dworca głównego w Krakowie, więc łatwo znaleźć. dwudziestego ósmego listopada w niedzielę rozpoczyna się o godzinie dziesiątej. No i krótko o wykładowcach. Mamy wspaniałych wykładowców, również praktyków, kilku rolników, jak Ania Bednarek czy Edyta Jaroszewska-Nowak. Jest z nami też Tadeusz Rolnik. No bez Tadeusza Rolnika o rolnictwie nie można. No i, i jeszcze mamy takich młodych ludzi, którzy mieszkają na wsi, Malinę i Konrada. Trudno powiedzieć, że oni są rolnikami, to są artyści, którzy przenieśli się z Łodzi właśnie do naszej, Strysz, do naszej wsi Stryszów i do gospodarstwa, które odziedziczyli po babci. No i mimo że z jednej strony prowadzą różne działania artystyczne, z drugiej strony właśnie też wytwarzają żywność, zajmują się też ziołami i robią różne, różne preparaty z tych ziół, będą o tym też opowiadać. Czyli, no i trochę też permakultury stosują. No, mamy doktora Hałata, oczywiście to wszyscy znają, nie muszę opisywać. Z doktorem Hałatem to, to była, że tak powiem, też nasza, nasza główna podpora, jak prowadziliśmy kampanię dla Polski Wolnej od G M O. No i tutaj znowu drogi się nam spotkały, no bo wiadomo, szczepawki. Mamy doktora, doktora Jacka Nowaka, który też z nami od, od wielu lat współpracuje i ma ogromną, ogromną wiedzę. Również będzie mówił dużo na temat, no, zdrowie zaczyna się na talerzu, tak?
I pana Paweł Noga.
Oczywiście, mamy pana Pawła Nogala.
Tylko drobny dodatek.
Tak. No, jeszcze wśród tych rolników jest jeszcze oczywiście Jola Dal, no niesamowita, niesamowita rolniczka, która, która też z wykształcenia jest pielęgniarką i, i różne dyplomy inne porob-, zrobiła po to, żeby się osiąść, osiąść na wsi i prowadzić gospodarstwo, wytwarza wspaniałe sery i tak dalej, i tak dalej. Warto posłuchać tych ludzi, co ich zmotywowało do tego, żeby, żeby prawda, wyjechać na wieś i jak sobie radzą. Będzie Justyna Socha, też nie muszę opowiadać o Justynie, znacie Justyny, bo Mam nadzieję, że, że będzie trochę mówić od innej strony, mianowicie chodziło nam o to, żeby powiedzieć o tej wytrwałości przy różnych działaniach, bo my też tego doświadczamy. Przez te dwadzieścia lat przewinęło się tysiące, tysiące ludzi, z którymi współpracowaliśmy, ale większość z nich to wyobraża sobie, że jak przyciśnie raz klawisz albo przyjdzie raz na protest, to to wszystko załatwi. No nie, nie, niestety nie. O wolność trzeba walczyć każdego dnia. No, jeszcze mamy Pawła Połaneckiego i, i to też jest inżynier, ekonomista, ale mocno był związany z nami, szczególnie kiedy robiliśmy kampanię dla Polski Wolnej od G M O. To był ogromny wysiłek grupy takiej może piętnastu do dwudziestu osób. Potrafiliśmy zatrzymać korporacje i powiem Wam, że jak doprowadziliśmy do tego, że pierwszy zakaz tych upraw wprowadzono w Polsce, to nastąpiło ze strony korporacji jakby zupełne milczenie i szok. Oni, oni po prostu byli przekonani, że wejdą do Polski i zrobią poletko doświadczalne z całej Polski. A tu się okazało, że taki mocny opór był w Polsce i właściwie myśmy mieli swego czasu w dwa tysiące szóstym roku najmocniejsze prawo zabezpieczające przed, przed G M O. Także mówię o tym dlatego, że da się, da się. Teraz też zwyciężymy. Nie damy się.
To też dodam, jak przy tej całej mojej obecności u Was, z czego bardzo się cieszę, że w końcu się tam na gruncie oficjalnym spotkamy, bo znamy się też z różnych tam i prywatnie, i z innych imprez, ale nasz pierwszy raz będę oficjalnie na waszej imprezie, to bardzo jestem z tego zadowolony i cieszę się i do, czuję się bardzo dowartościowany, że tak się stało. Ale to też opowiem, nie będę spoilerował, ale też dam taki przykład właśnie, jak te działania społeczne, jeżeli są dobrze zorganizowane, to rzeczywiście ten Dawid Goliata potrafi zwalić z nóg, to nie jest tylko opowieść biblijna, to się dzieje w rzeczywistości. Słuchajcie, no widzę, że generalnie jesteście optymistycznie nastawieni, dobrze się trzymacie. Wszystkich widzów, którzy to oglądają na żywo, którzy będą to odtwarzać, bardzo mocno zachęcam do odwiedzenia Krakowa. Jak już nie możecie odwiedzić Krakowa, to śledźcie transmisję, myślę, że, że będziemy to transmitować. Bo tak jak powiedziałem wcześniej, no wasz przykład waszych zwycięstw, ale też waszych porażek, które są po prostu nieodłączną częścią długiej drogi, no powinno być absolutnie, zdecydowanie przedmiotem analiz. Ludzie muszą znać waszą historię i postaram się dużo zrobić, żeby ją poznali jeszcze lepiej jak dotychczas. Warto.
Wiesz, Paweł, jeszcze dodam a propos tych porażek, bo, bo tak naprawdę to, to Trudno oceniać, trudno oceniać, co jest zwycięstwem, co jest porażką, nie mając możliwości objęcia jak gdyby całości obrazu, tak? Ja się nauczyłam, że nie oceniam, robię, daję z siebie wszystko, kieruję się sercem, prawdą, walczę jak lew, ale potem nie oceniam tego, bo czasami się zdarzało tak, że nam się wydawało, że kompletna klapa, a potem po paru miesiącach się okazało, że to właśnie był sukces i do kogoś tam coś dotarło i to było najważniejsze w tym momencie. Także to róbmy swoje, róbmy to z sercem i z pasją, na pewno wygramy.
No to świetnie.
No, he was saying,
Julian, Julian chce dodać.
no, no, it was not, not question, it was more like we were saying about this, uh, you invite people to the forum one more time.
I didn't understand the question. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ja myślę, jeżeli Julian nie chce nic dodać, nie chce tego skomentować, bo chodziło tak naprawdę właśnie...
Tak, ja, ja tylko proszę, proszę jeszcze o jakieś potwierdzenie. Tam jest strona w w w kropka i c p p c kropka p l i tam jak na tę stronę wejdziecie, to tam jest program i tam jest możliwość potwierdzenia.
Tak.
Bardzo prosimy.
No to świetnie, czyli wszyscy, którzy chcieliby przybyć, wchodźcie na stronę, którą tutaj widzicie, w w w kropka i c p p c kropka p l. Tam wejdźcie w zakładkę, rozumiem, wydarzenia i potwierdzajcie swoją obecność.
I od razu
Nie ma. Jest od razu, no to świetnie.
Mm.
Słuchajcie, nie będziemy, nie będziemy za dużo mówić, żeby jakby nie, nie, nie spalić i troszkę zachęcić ludzi do, do przybycia do Was, do Krakowa. Dziękujemy Wam bardzo za to spotkanie dzisiejsze. Traktujemy je jako zapowiedź szerszego materiału, w którym damy się Wam wypowiedzieć na różnym poziomie i live, i też spróbujemy to zmontować nie tylko live, żeby, żeby naprawdę właściwie opracowany materiał z Waszymi doświadczeniami, z Waszym opisem sposobu postrzegania rzeczywistości, który między innymi znalazł odzwierciedlenie w książkach Juliana, o których też opowiemy. Zrobimy o tym odrębny materiał. Dzisiaj skupiamy się na tym forum żywności w Krakowie i miejmy nadzieję, że to będzie świetna, świetna impreza. Dziękujemy Wam za, za to krótkie spotkanie.
Okej.
Dziękujemy również.
Jeszcze ja parę słów. Jeszcze
Dziękuję bardzo.
Darek Galczak
chwileczkę.
Do zobaczenia.
jeszcze chce powiedzieć.
Jeszcze chwileczkę.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Jeszcze chwilkę. Ja jeszcze chciałem tylko jakby powiedzieć, co tutaj przygotowujemy w Altershocie, bo też jakby jest jakby to w nawiązaniu do tego, co Julian i Jadwiga mówią, więc jakby przygotowujemy cykl materiałów, to będą i, i, jak i teksty, ale też wywiady na temat, tak bym to nazwał, trzeźwej ekologii, bo to, co właśnie robi Jadwiga i Julian, to jest właśnie taka, takie trzeźwe podejście do ekologii i wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach trochę jakby mamy do czynienia no, bardzo z nietrzeźwą <laughs> ekologią.
Tak.
I, i tutaj wydaje mi się, że warto do tego w różnych aspektach nawiązać. Ja tu wstępnie prosiłem i jakby umawiałem się na jakieś też rozmowy tutaj z Jadwigą, więc może coś też z tego wypali. W każdym razie przygotowujemy takie materiały i związane ze smogiem, z żywnością, z różnymi aspektami ekologii, ale z takim trzeźwym podejściem.
I tak będzie.
I tak będzie.
Postaramy się naprawdę troszkę Was tutaj podpromować, bo Wasza wiedza jest zdecydowanie praktyczna, niedowartościowana, a ta kotara pandemiczna nam zasłania prawdziwe problemy i, i sprawy żywnościowe są z całą pewnością kluczem, w naj-, będą kluczem w najbliższych latach, jeśli chodzi o budowanie społecznych relacji, budowanie nowego świata. Czy my zbudujemy ten nowy świat, czy to zbuduje już wspomniany przez Juliana Klaus Schwab i jego, jego kompanii. Świetnie, słuchajcie. Dziękujemy Wam bardzo serdecznie za dzisiejsze krótkie spotkanie. Pozdrawiamy bardzo mocno. Do zobaczenia w Krakowie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.